Żeby przetrwać w zimę na terenie naszego kraju, nie wystarczy wiedzieć, jakie dzikie rośliny jadalne zjadać i zbierać, ponieważ najczęściej w zimę okazuje się, że ich najzwyczajniej w świecie nie ma. Potrzebujemy wiedzieć, jak te dzikie rośliny przetworzyć, żeby móc w tym niekorzystnym dla łowcy zbieracza okresie przeżyć. Z rozwiązaniem przychodzą kiszonki przetrwania.
Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe.
Zatem po prostu w okresach, kiedy dane rośliny występują, najzwyczajniej w świecie je zbieramy oraz je przetwarzamy. Tutaj przygotowaliśmy sobie i obok mnie są dwie kiszonki. To są ukiszone pędy chmielu, a tu mam ukiszony podagrycznik, który jeszcze wciąż pracuje. Za proces kiszenia odpowiadają bakterie mlekowe, które nie dopuszczają do rozwoju procesów gnilnych. Dlatego w takim słoiczku, na przykład taki kiszony podagrycznik może leżeć bardzo długo. Ten akurat ma pół roku, jednakowoż ja w lodówce trzymam taki dwuletni i go jem i jest naprawdę świetny i wcale nie jest popsuty. Bakterie mlekowe przetwarzają zawarty w roślinach i owocach cukier na kwas mlekowy. I bierzcie pod uwagę, że w Polsce kisi się najczęściej kapustę i ogórki, ale w rzeczywistości można ukisić praktycznie wszystko. I doskonale o tym wiedzą nasi zamorscy przyjaciele, którzy kiszą nawet śledzie. I najpewniej już widziałeś filmiki, gdzie ktoś próbuje właśnie kiszone śledzie. Nawet ostatnio Makłowicz próbował te kiszone śledzie. Zatem jak się okazuje, kisić można naprawdę wiele rzeczy. Kiszone mięso, kiszone śledzie, kiszone ryby, kiszony podagrycznik, kiszone pędy chmielu, a także inne owoce i warzywa. Bakterie mlekowe uwielbiają środowisko beztlenowe, dlatego w procesie kiszenia istotnym jest, na przykład w procesie kiszenia kapusty, istotnym jest, żeby tą kapustę mocno poobijać, po prostu żeby było tam jak najmniej tlenu. Ktoś może powiedzieć, że przecież do kiszenia jest niezbędna sól. Moi drodzy, nie jest to do końca prawdą, aczkolwiek sól jest bardzo pomocna, ponieważ bakterie tlenowe najzwyczajniej w świecie nie cierpią soli, zatem jeżeli dodamy troszeczkę soli do właśnie kiszonki, no to te bakterie się nie będą rozwijały, zatem bakterie gnilne w takim środowisku nie lubią się rozwijać, natomiast bakterie mlekowe je najzwyczajniej w świecie troszeczkę tolerują. Jeżeli byście dali za dużo soli, to proces kiszenia by nie zaistniał. Dlatego ważna jest proporcja.
Kiszonkę w takim słoiku bardzo prosto zrobić, a proporcja jest 1 litr wody na 20 gram soli. Zatem po prostu zagotowujecie wodę, dodajecie do tego łyżkę soli, która właśnie łyżka soli ma około 20 gram. Dodajecie, rozpuszczacie tą sól i najzwyczajniej w świecie wkładacie do takiego słoika ten podagrycznik, czy to pędy chmielu, ubijacie je i zalewacie solanką. A po 2 tygodniach macie ukiśnięte warzywo. Jeżeli zalejecie dane warzywo solanką, to po prostu ograniczacie ilość tlenu zawartą właśnie w takim słoiczku i dacie możliwość rozwoju bakterii mlekowych, które zrobią wszystko za Was. Wierzcie lub nie, ale na przykład kapustę można ukisić bez wykorzystania soli. Ale pamiętajmy o tym, że sól jest bardzo dobrym konserwantem, zatem taka kiszonka może leżeć bardzo długo. Natomiast w przypadku, gdy nie użyjecie tej soli, to nie gwarantuje, ile taka potrawa, ile taka ukiszona kapusta będzie mogła być spożywana. Ale wierzcie lub nie, ludzie kiszą kapustę bez soli i to się udaje. Zatem okazuje się, że sól nie jest ani konieczna, ani niezbędna. Ale jeżeli byście chcieli takie przetwory przechowywać, to sól wydaje się już niezbędna, ponieważ taka ukiszona kapusta bez soli sądzę, że długo by nie poleżała. Proces kiszenia jest znany od bardzo dawna. Jednakże kiedyś nie posiadano takich pięknych słoiczków z zakrętkami, nie posiadano także plastikowych wiader, w których by można było cokolwiek ukisić. Wykorzystywano w tym celu gliniane garnki, ale także rowy. Kiszono po prostu po rowach. Jak to możliwe? Jeżeli mocno kapustę ugnieciecie, no to najzwyczajniej w świecie panuje tam środowisko beztlenowe i zachodzi proces kiszenia. Jest to prymitywne kiszenie. No, oczywiście kiszenie po rowach nie jest dzisiaj najlepszą metodą zanieczyszczenia i te inne sprawy. To jest bardzo prymitywna metoda, ale w rowie także można to ukisić. Zatem jeżeli nie macie słoików, będziecie w kryzysowej sytuacji, możecie po prostu wykopać sobie dół, narzucać do niej kapusty, narzucać do nich dzikich roślin jadalnych, przyłożyć roślinnością, mocno to półgniatać i za jakiś czas tam wrócić i może się okazać, że jeżeli Wam jakieś zwierzątka tego nie podjadły, to będziecie mieli po prostu kiszonkę w dole. Właściwie może kiedyś to przetestuję na moim kanale, zobaczymy, czy taka prymitywna technologia działa, ale póki co mamy słoiki, żyjemy w XXI wieku, słoiki możecie zdobyć za darmo na OLX-ie, możecie je też kupić w sklepie, jeżeli posiadacie gotówkę, nie ma z tym żadnego problemu. Zatem kiszenie w słoikach jest po prostu najprostsze, bo wystarczy przygotować solankę i tą solanką zalać nasze przetwory. Robimy gadanie i próbujemy nasz podagrycznik ukiszony oraz pędy chmielu. Zauważcie, że bakterie pracują. Wieczko się mocno podniosło. Zatem otwieramy i zobaczymy, jaki będzie zapach.
O, słyszałaś? O, czujesz? Ale kisz. A, ale pięknie pachnie. Nie wiem, czy słychać to w kamerze, ale gaz idzie do góry i normalnie jakbyście otwarli kiszone ogóreczki. Dobra, a zatem spróbujmy. Oczywiście, jakbyście nie wiedzieli, jak wyglądają pędy chmielu, no to tutaj się wyświetli. Większość z Was najpewniej kojarzy szyszki chmielu, a pędy chmielu może niekoniecznie, ale pędy chmielu jak najbardziej można zjadać na surowo i są całkiem smaczne. Jako że są smaczne na surowo, postanowiłem je także ukisić i spróbować kiszone. Dobra, no to pierwsza degustacja pędów chmielu. Do tych pędów chmielu, oprócz pędów chmielu, dodałem także ostrą papryczkę. Zatem teraz te pędy są dosyć ostre i fajne. Kamerzystka, chcesz spróbować? Kamerzystka, operatorka, operatorka, zawsze mówię kamerzystka. Co ty kamerujesz, operujesz? Dobre.
Jak ogórki połączone z oliwkami.
Dobra, czyli już wiemy, że pędy chmielu będziemy kisić regularnie, ponieważ są smaczne. A teraz?
Weź nazbieraj.
No, wiadomo, że tego się dużo nie nazbiera. Kocham kiszony podagrycznik. Najlepszy jest z twarożkiem, coś bombowego normalnie. Tutaj, jak widzicie, dodałem także czosnek, gorczycę, troszeczkę kilka ziaren pieprzu, ale to jest w ogóle niekonieczne. W procesie kiszenia przyprawy są nieistotne. To znaczy są istotne, ponieważ wpływają na smak, ale jeżeli ich nie macie, możecie po prostu użyć tylko i wyłącznie soli. I wody oczywiście. Pięknie się ukisiły. Powiem Wam, że dodatek ziół, dodatek właśnie gorczycy, dodatek czosnku troszeczkę zmienia smak, ale nieznacznie. Jeżeli zrobicie tą kiszonkę tylko i wyłącznie z samego podagrycznika i zalejecie ją solanką, to także wyjdzie i będzie całkiem smaczne. Chcesz podagrycznika spróbować? Czy się oszalałaś? Czy ty nie lubisz podagrycznika kiszonego?
Lepszy niż jest niż taki zwykły. Daje różnicę smaku.
Oczywiście ja tych kiszonek mam więcej, zatem jeżeli spodobał Wam się materiał, to z całą pewnością mogę Wam pokazywać moje inne kiszonki właśnie z dzikich roślin. No i nie tylko z dzikich roślin. Powiem Wam, że mam całą szafę zastawioną różnymi przetworami, różnymi słoikami. Szafa się nie domyka. Ale jeżeli bym musiał przeżyć na tych słoikach, to sądzę, że pół roku miałbym z głowy.
Albo i dłużej.
Pół?
<laughs> Nie liczyłem tego. <laughs> Nie wiem, ale tam jest naprawdę kaloryczność tamtych posiłków wszystkich, co tam jest przygotowane, to by naprawdę, sądzę, że pół roku to minimum by się dało na tym przeżyć, co tam jest w zapasach. Oczywiście wszystko jest szczelnie pozamykane, powekowane, pokiszone itd., albo na przykład posuszone, zatem jest to w pełni zabezpieczone. Jeżeli chcielibyście kiedyś zobaczyć moje przetwory, może kiedyś nagram. Włożymy ze słoików piramidę, stos. Kolejną kiszonkę, jaką chciałbym Wam pokazać, to kiszone ryby. Jako że kiszone śledzie od naszych zamorskich przyjaciół kosztują 50 zł za małą puszkę, uważam, że jest to cena bardzo wygórowana. Ja po prostu pójdę sobie na staw, wyłowię sobie jakiś rybek i spróbuję je ukisić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle będziemy łowili prymitywną technologią, wyłowimy sobie jakieś rybki, zbudujemy sobie pułapkę na te rybki, złowimy je, znaczy złowimy, nie będziemy używali wędki, po prostu użyjemy tej prymitywnej technologii, a następnie je ukisimy i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy kiszone rybki ze stawu będą smaczne. Oczywiście nie jakieś duże ryby, tylko takie malutkie rybki. W komentarzu koniecznie napisz, czy taka formuła Ci się podoba i czy mam robić więcej podobnych materiałów. Jak już zauważyłeś, a może i nie, na moim kanale ukazały się dwa shorts, czyli krótkie filmiki będące, które po prostu trwają jedną minutę w usłudze YouTube Shorts. Jeżeli chcesz je zobaczyć, to zobacz. Kiszę tam w jednym kapustę, a drugi film jest nieco bardziej społeczny, o fanfarze ulicznic. Nie wszystkim może się to spodobać, ponieważ tematyka jest może nieco mniej roślinna, ale bierzcie pod uwagę, że chciałbym właśnie więcej nagrywać także takich tematów społecznych, bo nadchodzi niedługo zima. Ja od poniedziałku do piątku normalnie chodzę do pracy na pełen etat, zatem mogę nagrywać tylko po południu, a jeżeli nastąpi zima, to będę miał bardzo krótki czas, żeby cokolwiek nagrywać. Zatem niektóre nagrania będę musiał realizować najzwyczajniej w świecie w domu, ponieważ weekend, tak jak dzisiaj nagrywamy właśnie w sobotę, jest dniem raczej, powinien być raczej <laughs> dniem odpoczynku i tutaj rozstawianie tego wszystkiego i bawienie się z tym w sobotę nie jest tym, co bym chciał robić codziennie. Nie jest tym, co bym chciał robić regularnie. Szczególnie jakbyście zobaczyli, ile tutaj jest hebzi. Niech nastanie światłość. No, od razu lepiej porozkładanych, żeby ten dźwięk, który właśnie słyszycie, był znośny, ponieważ indukuje się, pojawia się echo, echo. Wszystko się odbija i jest taki pogłos. Ciężko z tym naprawdę walczyć bez profesjonalnego sprzętu. Jak zwykle zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, napisania komentarza, a także życzę Ci szczęścia w życiu. I jeszcze jedna rzecz, zobacz, co się kryje pod ikonką Wesprzyj. Mam tam dodatkowe bonusy tylko i wyłącznie dla stałych widzów. Polecam.